Sezon wiosenno-letni zbliża się wielkimi krokami. W związku z tym powoli żegnamy się z naszymi kurtkami puchowymi, ale przewidziane są również zmiany w domowych outfitach. I tak, cieplutkie pantofelki warto wymienić na wygodne i przewiewne, w których nasza stopa nie będzie się pocić, ale będzie oddychać. Myślę, że ten model sprawdzi się idealnie. Do tego jest dostępny w różnych wersjach kolorystycznych. Ja wybrałam srebrne i złote, ponieważ pasują do większości stylizacji. Pamiętajcie, że w domu też warto wyglądać i czuć się pięknie. Tym bardziej, że podczas pandemii spędzamy w tych czterech ścianach coraz więcej czasu.